Dzień dobry. Zapraszam Państwa dzisiaj na zabieg mezoterapii z zastosowaniem preparatu, który zawiera kwas hialuronowy oraz aminokwasy. Zabieg przeznaczony jest zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet i dla każdego typu skóry. Jego zadaniem jest nawilżenie skóry, regeneracja, odbudowa, wzmocnienie procesów naprawczych, co uzyskujemy dzięki składnikom aminokwasowym i poprawa jej regeneracji. Zabieg wykonujemy na skórze twarzy, możemy wykonać go na skórze szyi, dekoltu oraz grzbietach rąk. Zabiegi wykonujemy w cyklach dostosowanych do potrzeb pacjenta. Przy zastosowaniu tej substancji możemy te cykle zmieniać w zależności od tego, jaki jest rodzaj problemu, jak pacjent ma możliwość stawiania się w gabinecie. Dzięki zastosowaniu preparatu i terapii skóra staje się bardziej elastyczna, sprężysta. Uzyskujemy wyrównanie niektórych przebarwień, kolorytu skóry, jego ujednolicenie, poprawiamy nawilżenie skóry i jej strukturę. Zapraszam na zabiegi.